Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Ponownie dzisiaj ciężkie wyzwanie od pięciu zliczko do kosy. Spróbujemy zrobić, jak to co odcinek możecie mnie wygrać skinki, dzisiaj dwa digielki do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich. Łapka w górę, sobie komentarz, fajnie się bij na stronkę. No i znów spróbujemy zrobić kosunię, czy się uda, zobaczymy, więc zapraszam do zgarnięcia digielków, łapka, subik, komentarz, fajnie byście wbili na stronkę z kodem Elzard, prosiłbym was o to, nawet jeżeli nie gracie, to po prostu żebyście wbili i użyli kodziku. Mnóstwo metod płatności, dodatkowo z moim kodem macie dziesięć procent bonusu przy wpłacie, dwa ziko i dziesięć groszy na start, mnóstwo konkursów, co do ładowania z moim kodem za minimum dziesięć ziko, jeżeli wbijacie, to do, wbijacie do, do ośmiu konkursów, w tym dwóch na kosę, więc tak co do ładowanie, to z was zawsze może kostkę sobie zgarnąć. E, dużo ciekawych trybów, evenciki, nie, nie evenciki, darmowe skrzynki, więc polecam sobie codziennie za darmowe skrzynkę e, odbierać. I zapraszam też was na inne odcinki z C S G O Skins, bo co odcineczek możecie wygrać te skinki, więc widzu, no warto próbować. A my spróbujemy od czterech low case'ów na cztery osoby, czyli w puli będzie aż szesnaście, szesnaście skinów do wygrania. Zobaczymy dla, dla kogo one polecą. Dodamy sobie tutaj bociki, nie będziemy czekać na graczy i zobaczymy, jak nam pójdzie. Czy wypadnie coś niesamowitego, czy raczej wypadnie coś przeciętnego. Zaraz się okaże, zaraz się okaże. No póki co start taki mech, nikogo nie zachwyca, nie oszukujmy się. E, chociaż fajnie, o, też bot Michael. Fajnie, bo tutaj wybić sobie trochę budżet właśnie, żeby wlecieć na troszkę wyższy, bo tym większy budżet, tym wiadomo. Oj, chyba dla bota Michaela to siedzi. Szkoda, szkoda tej bitwy, powiem wam. czternaście ziko, ale dobra, spróbujemy inaczej, nie będziemy tak męczyć. E, spróbujmy sobie może tak i tak, coś tak, chociaż nawet możemy coś droższego dać, ale dobra, nie. Coś takiego spróbujmy, coś takiego taniego. E, bo ja lubię ten Character Craft e, stickers, a może nawet zrobimy tak, że z dwóch tych naklejek sobie spróbujemy. O, tak zrobimy, będzie pięć z groszem. O, chciałem tutaj dać bota i samo. E, spróbujmy. Najpierw zróbmy tak, zobaczmy, coś z tego e, konkretnego wyjdzie. Dobra, sprawdźmy to. Mm, Okej, pierwsze naklejki tak o dla bota Emilii, okej. I Character Craft sticker, o jakby te oczko dało, one jest warte pięćdziesiąt parę złotych, sześćdziesiąt złotych praktycznie. Szkoda. Ej, dobra, mam pomysł, mam pomysł. Taktyka na bitwę, patrzcie to, robimy tak. No tu lekko przekroczymy, bo ile... No nie, to sobie z dziesięć procent bonusu to wychodzi i tyle. Więc sobie możemy tak spróbować e, takiej biteweczki. Dobra, pyk, pyk. To jest moim zdaniem spoko bitwa. Spoko rozpoczęcie. Zobaczymy, coś tutaj nam się uda, e, żeby coś tutaj wleciało nam. Okej. O nie, Isamu. Chyba będziemy musieli spróbować jeszcze raz, bo powiem wam, że jak Isamu dropie na start naklejkę za dwie dychy, no to tro... O, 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 nie, powiedz, że nie. Nie, to by było z pięciu złotych, byśmy mieli pięć dyszek. Mm, o, jak ja go nienawidzę. Jak ja bota Isamu. <laughs> To jest taka łajza, to głowa mała, no ale cóż. Podejmuję te ryzyko, tak? Walczę z nim. Ale boli. Zab o kurwa, bot Michael dropi oczko. Ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań, że nam dropnie teraz oczko.
Nie mam pytań, naprawdę, co się dzieje z tą skrzynką. siedem dyszek z pięciu. Nie, nie, nie. To jest mocna bitwa moim zdaniem. To jest, jak chcecie spróbować z pięciu ziko, e, road jak najwyżej, na cztery osoby walicie te dwie skrzyneczki i moim zdaniem ta bitwa jest mocarna. No jest mocna. Wiadomo, czasami może dropnąć chujowo dla wszystkich, zdarza się tak, to jest randomowość, wiadomo, e, ale potrafi często oddać, nie? Potrafi często tutaj zaskoczyć oponentów, ja ją lubię. Flex, e, okej, ej, to nie jest najgorszy start. I teraz, teraz żeby coś jeszcze oddało. Te skrzydełka nie oddadzą aż tak, no niestety. Też nie najgorzej, ale nie, nie, dobra. Wiem, że męczę tą bitwę. Ostatni raz, ostatni raz, i ostatni raz tą bitwę. No, no wiem, że trochę ją przymęczyłem, ale to, co się działo wcześniej, ja widzę jej potencjał. No po prostu ja tutaj widzę One Punch Mana, jak punchujemy i lecimy na bardzo, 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 bardzo wysoki budżet. Więc jeszcze raz musicie mi dać spróbować. Jeszcze musimy wybaczyć. Musicie mi to wybaczyć. Okej, jesteśmy na prowadzeniu. O, chyba to mamy. Chyba to mamy. No, to, to, to. Cztery grosze bot i samo. Dobra, widzowie, zróbmy tak. Jedna skrzynka za pięć złotych, C cztery case. C cztery case, cztery osoby. Nie mam pytań, ale powiem wam, że unlucky. Straszne unlucky poleciało. No pięć złotych to jest jednak ciężkie wyzwanie. Też nie oczekiwałem, że zaraz tu zrobię kosę. Wiadomo, chciałbym, tak? Z pięciu złotych zrobić kosę to jest no przyjemne. Zrobi-, robiłem duże sumy z pięciu ziko, ale koski się właśnie nam nie udało zrobić z pięciu. Ej, to bitwa to jest giga dobry start. Ej, w ogóle daję dlatego, dlatego popowie. Ej, myślałem, że to wiecie, jakoś to bitwa jest między nimi. No cóż widzowie, dzisiaj niestety się nie udało. Macie tutaj też sklepik, możecie te swoje punkty też wymieniać i kaskę, więc zawsze spoko. E, I co, zostawcie subika pilnie. Zapraszam was na inne odcinki, tam też można wygrywać e, skinki, więc e, zawsze spoko opcja. I trzymajcie się, życzę miłego dnia. Cześć, cześć widzowie.